Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż po przytulnym mieszkaniu idealnym dla rodziny dwa plus jeden. Pokażę Wam, jak S T W O R Z Y C elegancka i stylowa przestrzeń, w której każdy poczuje się komfortowo. Szczególnie zwrócimy uwagę na piękna kuchnię, która jest sercem każdego domu. Przygotujcie się na inspiracje i praktyczne porady, które pomogą Wam urządzić Wasze własne wnętrza. Zaczynajmy! Gdy stare zakłady ustąpiły miejsca ultranowoczesnym wieżowcom, ta dawna dzielnica przemysłowa zyskała naprawdę wielkomiejski charakter. Wyraźnie widać to również w apartamentowcu, do którego wnętrz dziś zagładamy. Duże wrażenie robi już hol wejściowy budynku. Staranna kompozycja lady recepcyjnej z rzeźbiarska oprawa skrzynek na listy i gradientowym lustrem ma klasę, jakiej nie powstydziłoby się lobby Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Podobna jakość otrzymało również prezentowane mieszkanie, ale w znacznie cieplejszej odsłonie. A co najważniejsze, zostało starannie dopasowane do oczekiwań właścicieli. Zadbał o to zespół doświadczonych i wykształconych kierunkowo architektek wnętrz. osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz. Zdjęcia. Aleksandra Demant. Jak wyglądała współpraca inwestorów z architektkami? W pracowni Fuga Architektura Wnętrz ogromny nacisk kładziemy na personalizację wnętrza, podkreśla Katarzyna Burak, współzałożycielka pracowni. Przed przystąpieniem do prac projektowych długo rozmawiamy z klientami na temat ich potrzeb funkcjonalnych oraz preferencji estetycznych. Wymieniamy się inspiracjami wizualnymi. Do kluczowych pytań należy również to o budżet, dodaje architektka. Zarówno współpracę z inwestorami, jak i etap realizacji Antonina Sadurska, wspólniczka Katarzyny, wspomina bardzo przyjemnie. Między nami a para zleceniodawców wytworzyła się bardzo dobra energia, pełna szacunku oraz zrozumienia. Z ekscytacja wysyłałyśmy do inwestorów układy funkcjonalne oraz wizualizacje, zastanawiając się, czy trafiłyśmy w ich oczekiwania. Z ogromna satysfakcja przyjmowałyśmy sygnały, że nasze propozycje odpowiadają im tak pod względem i funkcji, i formy, mówi. osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz.
Zdjęcia. Aleksandra Demant. W mieszkaniu zaszło sporo zmian. osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie zostało zakupione w stanie deweloperskim, co ułatwiło wprowadzenie kilku ważnych korekt. Aby dostosować przestrzeń do stylu życia właścicieli, otworzyłyśmy kuchnię na salon i zdecydowanie, niemal dwukrotnie powiększyłyśmy jej powierzchnię. Ponadto przearanżowałyśmy hol, wydzielając przestrzeń gospodarcza z pralka i suszarka. Zmiany zaszły też w układach łazienek, tak by pomieszczenia te stały się wygodniejsze, relacjonuje Katarzyna Burak. osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz. Zdjęcia. Aleksandra Demant. Do mniej typowych rozwiązań należą również chłodziarka do wina wbudowana w wyspę kuchenna, od strony ciągu roboczego oraz rzutnik zamontowany w sypialni, dzięki czemu filmy można oglądać wygodnie leżąc w łóżku. Choć realizacje w nowych obiektach, w przeciwieństwie do remontów, zwłaszcza w starych kamienicach, rzadko wiążą się z niespodziankami, tu jedna się pojawiła. Pozytywnie zaskoczyło nas okno w kuchni. Przy odbiorze lokalu wyglądało na typowe, miało parapet na standardowej wysokości osiemdziesiąt pięć centymetrów. Okazało się jednak, że można go zdemontować wraz z zabudowa gipsowo-kartonowa i odsłonić przeszklenie, które zaczyna się tuż nad podłoga. W porozumieniu z inwestorami zdecydowałyśmy się na to, aby doświetlić tę część apartamentu, wspomina Antonina Sadurska. osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz. Zdjęcia. Aleksandra Demant. Największe wyzwania przy projekcie. Czy realizacja napotkała jakieś problemy? Na budowie nie ma problemów. Są jedynie tematy do omówienia czy kwestie wymagające modyfikacji lub znalezienia nowego rozwiązania, zastrzega Katarzyna. Jako wyzwanie techniczne wskazuje drewniana ścianę T V, płynnie przechodzącą w hol z dwiema parami drzwi. Ich skrzydła postanowiłyśmy subtelnie wkomponować w boazerię. Realizacja wymagała skoordynowania pracy głównego wykonawcy remontu, stolarza oraz montażysty drzwi, a także nadzoru nad całością tego elementu. To część naszej pracy. Zajmujemy się tym, tak by inwestor nie musiał się o nic niepokoić, podkreśla Antonina. W ramach współpracy z inwestorami pracownia podsuwa klientom sprawdzonych wykonawców. Dotyczy to każdego projektowanego elementu wnętrza.
W przypadku prezentowanego apartamentu klienci wcześniej wybrali głównego wykonawcę, który wcześniej wykonywał remont u ich przyjaciół. Taka sytuacja zawsze zwiększa nasza czujność. Staramy się poznać sposób działania takiej firmy, ponadto dużo rozmawiamy o naszym standardzie wykończenia i o obróbce detali. Tu współpraca okazała się owocna, zapoczątkowała nasza już przeszłoroczna kooperacja, zaznacza Antonina Sadurska. osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz. Zdjęcia. Aleksandra Demant. Osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz. Zdjęcia. Aleksandra Demant. Uwaga na detal. O uroku widocznego na zdjęciach apartamentu w znacznej mierze decyduje konsekwentna, ponadczasowa prostota form, wzbogacona za sprawa starannego doboru materiałów, przyjaznych, naturalnych kolorów oraz dyskretnych faktur. Całość tworzy znakomite tło nie tylko do życia, ale też dla ich niemałych kolekcji. Mowa o roślinach doniczkowych w dekoracyjnych naczyniach, sztuce współczesnej i A Z pięćdziesiąt figurkach Funko Pop oraz asortymencie znakomitych trunków. osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz. Zdjęcia. Aleksandra Demant. Osiemdziesięciotrzymetrowe mieszkanie na Woli w Warszawie. Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga architektura wnętrz. Zdjęcia. Aleksandra Demant, ale to nie wszystko. Klienci mają oko do drobiazgów. Jednym z kluczowych zadań było skomponowanie ich w harmonijna całość, która będzie miła dla oka i wygodna w codziennym użytkowaniu, dodaje Katarzyna Burak. Chodziło m in o drewniana małpkę, klasyczny projekt Keje Bojesena z i połowy dwudziestego wieku, wazon Love in Bloom marki Seletti, w kształcie serca, ale organicznego, a nie symbolicznego, czy stolik orangutan od Care Design z tytułowym orangutanem trzymającym blat. A Z nie chce się wychodzić. Żal, że wizyta w tym miłym miejscu się kończy. Antonina Sadurska uśmiecha się, gdy słyszy te słowa. Gdy przyjechałam tu doglądać ostatnich prac stolarskich, w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że miałabym ochotę w ogóle stąd nie wychodzić. Tę atmosferę buduje świetna relacja między gospodarzami i harmonia detali, którymi się otaczają. Podzieliłam się ta myślą z właścicielem, a on odparł, że każdego dnia czuje to samo i w nowym domu są bardzo szczęśliwi. Co więcej, przyjaciele, którzy mieli okazję ich odwiedzić, zapowiedzieli, że odtąd będą się spotykać tylko tu.
Trudno o większe wyrazy uznania dla architekta wnętrz. W pełni zasłużone! Projekt wnętrza i stylizacja. Fuga Architektura Wnętrz, w w w kropka fuga architektura kropka p l. Zdjęcia. Aleksandra Demant, w w w kropka aleksandra dermont kropka com. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o przytulnym mieszkaniu dla rodziny dwa plus jeden. Mamy nadzieję, że zainspirowaliście się eleganckim i stylowym wystrojem oraz piękna kuchnia, która sprzyja wspólnym chwilom. Pamiętajcie, że każdy detal ma znaczenie, a odpowiednie połączenie funkcjonalności i estetyki może stworzyć idealne miejsce do życia. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspiracji dotyczących aranżacji wnętrz. Do zobaczenia!